Yo, siemaneczko, z tej strony Dawid, a w dzisiejszym odcinku robię karierę. Możecie się spytać, jaką drużyną. To na razie tajemnica. Wy, wybiorę jakiegoś trenera. Jakiego trenera wybrać? Nie wiem. Dlatego jakiegoś szukam na szybko. Wezmę, nie wiem. No, niech będzie Frank Lampard. Dalej. Na pewno to nie będzie Everton. I ja wiem, co to będzie za drużyna już. Ech, zagramy karierę. Super. Jezus Maria, dobrze, że znalazłem Newcastle United, bo już myślałem, że mi spadli z ligi. A i pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. Wyłączono. I gotowy. Dzisiaj będzie wstępny odcinek. Może jeszcze jakiś jeden mecz przesymuluję, ale to chyba będzie w następnym odcinku. Myślę, że będę robić tą karierę co może dwa, co dwa dni, albo co trzy, coś takiego mniej więcej. Dobra, chwila, poczekam, aż się załaduję, chwilowe cięcie. O, po przerwie jestem. Moja... Nie pytajcie się, co przed chwilą się stało. Chwila, muszę ustawić kamerę na czymś, więc... O, teraz dobrze. Powinno być. Na ideosy trzeba najwięcej pieniędzy zdobyć. Dobrze. Pięć drużyn. Dobra, na początku szkółka juniorów. Dobra, on od razu go daje do drużyny, bo ma niezły overall.
Nasza wizja oczekiwań. Ściągnij do szkółki juniorów zawodników grających na każdej z następujących pozycji: bramkarz, obrońca, pomocnik, napastnik. W liczbie po cztery. Wypracuj trzy, e, trzy miliony euro zysku ze sprzedaży juniorów w ciągu dwóch sezonów. Wymaga sprowadzenia dwóch krajowych piłkarzy. Ściągnij do szkółki juniorów. Dobra, to było zakończ sezon w środku tabeli. No super, Emirates fa, fa, Cup półfinał. Nie no super, pół, na pewno dam radę. Dwóch sezonów to UEFA Europa League. Postaramy się. No i dobra. Na razie teraz trzeba przejrzeć zespół. Eee, Boże. Ta drużyna jest niezła. Dobra. Na razie zobaczę, kogo posprzedawać, a kogo nie. Trzymajcie. Tak lepiej pewnie. Zawsze wchodzę w finanse. Co tutaj jest tyle bramkarzy? Co tu Karius robi? A, na razie nie widzę nikogo, kto sprzedania takiego. Ciebie przepalimy, znaczy oddamy. Dobra, ciebie. A sam Maksima nigdy nie oglądamy. Joe Litton, nie wiem kto to, ale ma dwadzieścia pięć lat, jest młody i dobry. On też jest młody i dobry. On jest młody i średni. I stary i średni na ławkę. Dobra, dalej oddamy cię. Ja już sobie w ogóle przed... Od razu kiedy na skład spojrzałem, to już widziałem kogo, kogo przepalić bez zastanowienia. Wilsona. Bo mamy Isaka. Jeszcze Wooda. Już nam się nie przyda.
Dobra. Na razie nasz budżet transferowy wynosi osiemdziesiąt trzy miliony. Ściągniemy Cristiano Ronaldo za pięćdziesiąt milionów, bo to ma być bardzo realistyczna kariera. Albo Lionela Messiego za sześćdziesiąt parę milionów. Wyjdzie. Karius, idź, bo ty nieszczęście przynosisz. Nie no, nie mam cię M K. Nie mam cię M K mam dobrego. Hmm, dobra. Jaką pozycję opłacałoby się ulepszyć? Hmm, na razie to myślę o wymianie Uschara. Już wiem chyba na kogo. O, dobra, teraz szukaj zawodników i szukamy go. I to będzie Bremer. Zakupimy Bremera za czterdzieści pięć milionów i za czterdzieści pięć i pół miliona. Dużo za niego chcą. Ale postaram się wynegocjować bardzo dobrą cenę, by było nas stać na jeszcze inny jakiś transfer. cztery i pół miliona może. I wyszło nam. Pomo- my tylko Bremerowi pomogliśmy. W pewnym sensie. Wyjęliśmy go z tego nieszczęsnego Juventusu. Niestety, bo Juventus ma słaby sezon. No kluczowe będzie Szaraki, jak myślisz. Może go zrobimy na kapitana. Zaoferujmy mu sto, sto pięć, sto czterdzieści tysięcy i premia. Czyste konta dziesięć, może, może, może dostawać takie sto tysięcy. I wyszło nam. Teraz jest animacja.
Jest ta, jest ta średnia animacja. Na razie. Na razie to poczekamy do meczu. Zrobimy chyba symulację i tak zakończymy filmik. Te stroje Newcastle United mi się nie podobają. Dobra, przewinimy już. Myślę, że już prawie każdy chyba to zna. Transfer na C oceniony. Dobra cena. Overall osiemdziesiąt trzy zamiast H M. Nie wiem, czy widzowie też zobaczyliście to, ale on... To jest jakaś animacja tylko zepsuta, kiedy jest ten overall i pokazuje zawsze overall więcej. Teraz bym poszukał jakiegoś pomocnika. Hmm. No to może... Chyba wiem już kogo mogę. Albo nie. Za mało overalla. Poszukamy jakiegoś Premier League. Bo ja nie mam pomysłu. Ja na maksymalnie bym miał dwadzieścia sześć lat. Ale tu może być. Tylko nie na wypożyczeniu. Ty nie jesteś, ale dopiero co przyszłeś. Ty nie jesteś, ale dopiero co przeszłeś. Go mogę jeszcze kupić. Co? On, on gra tutaj od dwa tysiące siedemnastego roku? On przypadkiem nie